Dzień dobry, moja piękna Ewa Owczarek, szybki sposób na piękno. Dzisiaj przychodzę do Was z odpowiedzią, dlatego że dzisiaj właśnie dostałam kilka pytań na temat tego, czym jest różowe pudełko piękna, czy mogłabym coś więcej na ten temat opowiedzieć, czym jest projekt Start do Piękna, więc zapraszam Ciebie do króciutkiego filmiku, w którym postaram się dosłownie 2 minutki opowiedzieć Ci, czym jest ten projekt i czego możesz spodziewać się po produktach, które są umieszczone w tym różowym pudełku piękna. Zapraszam. Różowe pudełko piękna, czyli pudełko wypełnione produktami. Ono jest właśnie w taki sposób zapakowane, pięknie pachnące. To nasze takie cudne zapachy, które mam nadzieję od razu pobudzą Twoje zmysły. I w środku jest 11 niezwykłych produktów. Dlaczego niezwykłych? Dlatego, że te produkty zmieniają skóry milionów kobiet na całym świecie. Czy zmienią Twoją? Ja tego nie wiem. Natomiast moje doświadczenie podpowiada mi, że mogę pomóc wielu kobietom, dlatego od wielu, wielu tygodni przygotowujemy dla Was ten projekt. To jest projekt zamknięty, na grupie zamkniętej facebookowej, który trwa 2 dni, nawet niecałe 2 dni, ponieważ zaczynamy go w środę o godzinie 21, kończymy go w czwartek o godzinie 21, a w międzyczasie pojawiają się live'y i filmiki, które są niczym innym jak warsztatem pielęgnacji skóry, warsztatem makijażowym. Króciutkie filmiki, które z pewnością pomogą niejednej kobiecie, żeby odnalazła szybki sposób na swoje piękno. Ale też ten projekt i te produkty i to, w jaki sposób go prowadzimy, zachęca niejedną z Was do tego, żeby się zatrzymać. Opowiadamy o tym, że pielęgnacja to nie tylko i wyłącznie nakładanie produktów, że kobieta, która zainspirowana jest do odkrywania piękna zewnętrznego, zmienia się nie tylko na zewnątrz, ale i w środku. I przygotowując dla każdej z Was zestaw 11 produktów, tutaj mamy 2 płyny, jest cała poranna i wieczorna pielęgnacja, jest zabieg do pielęgnacji dłoni, jest podkład, jest krem nawilżający z domieszką podkładu, czyli taka lekka wersja podkładu na lato i to wszystko możecie przymierzyć, dziewczyny. To są słoiczki 5 ml. W zasadzie jest tu zapotrzebowanie dokładnie na tyle pielęgnacji, które możecie razem z nami sobie wspólnie zrobić. I też dostałam takie pytanie, czy w ciągu tych 3 dni można już sprawdzić. Można, dziewczyny. Można przymierzyć produkt, można zobaczyć, jak czuje się w nim skóra, można poczuć zapachy, można poczuć już działanie, bo to jest te trzy pielęgnacje, które wspólnie przechodzimy razem. To jest niezły trening dla skóry. Więc naprawdę można dużo doświadczyć.
Nasza firma, czyli firma, z którą współpracuję, Mary Kay Cosmetics, daje możliwość gwarancji stuprocentowej satysfakcji. Czyli jeśli okaże się, że po takim projekcie trafimy w dziesiątkę, jeśli znajdziemy dla Ciebie idealny zestaw produktów, czy do pielęgnacji, czy podkład, czy jakikolwiek inny produkt, poczujesz, że będziesz chciała coś mieć na dłużej, będziesz chciała być ze mną razem w tej podróży, jako ze swoją przyjaciółką od piękna, to ta gwarancja daje Ci możliwość przymierzenia tych produktów dużo dłużej w domu i sprawdzenia, czy faktycznie te, które dobrałyśmy za pierwszym razem, są idealne dla Ciebie, czy może trzeba coś będzie podmienić. Także tak bardzo w skrócie starałam się opowiedzieć Ci o tym różowym pudełeczku piękna. Jeśli masz ochotę dołączyć do kolejnej edycji, to jest ostatnia edycja w maju. Zaczynamy w środę, więc w poniedziałek wychodzą kolejne różowe pudełka do kolejnych kobiet, które odważyły się spróbować, odważyły się zamienić swoje kosmetyki na moje, na 2 dni. Jeśli masz taką ochotę, czujesz, że potrzebujesz zmiany wyglądu swojej skóry albo po prostu chcesz spędzić miło czas z innymi kobietami na grupie zamkniętej, usłyszeć o tym, że oprócz pielęgnacji ważne jest coś jeszcze, że tak naprawdę chodzi o to, w jaki sposób siebie traktujemy, ale nie będę tutaj wszystkiego zdradzać. Zapraszam Ciebie do wspólnego projektu Start do Piękna. Napisz tu w komentarzu różowe pudełko piękna lub Start do Piękna, a ja odezwę się do Ciebie w wiadomości prywatnej. Chyba że chcesz pierwsza odezwać się, to oczywiście zapraszam Ciebie od razu do kontaktu. To co? Mam nadzieję, że odpowiedziałam na wszystkie pytania. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, nie rozwiałam wszystkich Twoich wątpliwości. A, tak, ważna rzecz. No właśnie, koszty. Cały projekt i pudełko piękna jest prezentem, słuchajcie. To jest wyjątkowy prezent, bo tu są naprawdę produkty, których ja używam od prawie 6 lat. Codziennie, rano i wieczorem. Nie wyobrażam sobie swojej pielęgnacji bez tych produktów. I my rozdajemy prezenty. Jedynym Twoim kosztem jest koszt przesyłki tego pudełka. To jest koszt rzędu 15 zł paczkomat, 20 zł kurier. Także to jest jedyny koszt. O te koszty też często pytacie. Zapraszam, zachęcam. Jeśli poczułaś, że to jest coś dla Ciebie, koniecznie dołącz do nas. Napisz tu komentarz różowe pudełko piękna lub start do piękna i bądź razem z nami w kolejnej edycji. Pozdrawiam ciepło, do zobaczenia, pa!